No po pierwsze, ona do mnie nie dotarła jeszcze tego dnia, znaczy w ogóle to było tak, że, <clears throat> że nikt nie wiedział, co to jest ten stan wojenny, no bo zanim to się nie zdarzy, to, to człowiek nie wie, co ma być, więc ja pamiętam dni poprzedzające, dni poprzedzające trzynastego grudnia, to pamiętam dosyć dobrze, ponieważ wtedy kończył się najdłuższy strajk, jaki w ogóle miał miejsce. To ja, my to nazywaliśmy najdłuższym strajkiem nowoczesnej Europy.
Wydawało nam się, że, że obejdzie się bez stanu wojennego, bez jakichś wyjątkowych nadużyć ze strony władzy, że się jakoś dogadamy w poprawie sytuacji w Polsce. Ale okazało się, że Jaruzelski rozumiał inaczej, bo był pod pręgierzem Związku Radzieckiego. No a, a, a myśmy po prostu myśleli, że, że, że w dobrej wierze wszystko się będzie toczyło, to znaczy dogadanie się Solidarności z władzami komunistycznymi w Polsce. Okazało się inaczej, że władza komunistyczna poszła na siłowe rozwiązanie. No i to nas bardzo zawiodło, ale po kilku dniach okazało się, że jednak Solidarność potrafi się zorganizować, jak się to mówi, podziemna. I dalej żeśmy działali w ograniczonym zakresie, bardzo ostrożnie, ale no po prostu nie, nie pogodziliśmy się ani ze stanem wojennym, ani z prowadzeniem tej gospodarki, jak się to mówi, nakazowo-rozdzielczej, bo to wiadomo było, do, do, do czego prowadzi.
To była niedziela, to był piękny dzień, słoneczny, no ale przez stan wojenny ponury i nieszczęsny. Właściwie nie wiedzieliśmy, co ze sobą zrobić w tej sytuacji, kiedy się dowiedzieliśmy od Jaruzelskiego, że ten stan wojenny wprowadził. Wie pan, i no i nie wiedzieliśmy, co robić. No i tak się zaczął stan wojenny i tak się zaczęła właściwie nasza nowa działalność, że tak powiem, no, antykomunistyczna, bo, <clears throat> bo właściwie nie było żadnych różnic poglądów co do tego, że trzeba szukać jakichś sposobów przezwyciężenia tego, tego stanu wojennego, jakichś sposobów powrócenia do, do normalności. No i, i takim pierwszym pomysłem na powrócenie do normalności to było powrócenie do intensywnej pracy.
No wiadomość dotarła do mnie dwunastego grudnia, bo tak naprawdę stan wojenny zaczął się dwunastego grudnia. Ja wtedy wracałem do swojego mieszkania z Elżbietą, moją żoną już wówczas. I na, my mieszkamy na rogu Narbuta i Wiśniowej. I na róg Narbuta i Wiśniowej przyjechały trzy samochody nazywane wówczas sukami. Jedna przyjechała na, na Narbuta trzydzieści po Piotra Szwajcera, ważną osobę z oficyny Nowa, ale również członka Komitetu Założycielskiego N Z S-u na Uniwersytecie Warszawskim. Druga przyjechała na Narbuta trzydzieści jeden po Teresę Tomczyszyn-Wiśniewską, nauczycielkę z pobliskiego liceum, której córka była w Komitecie Założycielskim N Z S-u. I trzeci taki pojazd przyjechał po mnie i spotkaliśmy się z tymi facetami w bramie, bo oni czekali w bramie. W bramie czekali, pokazali mi decyzję o internowaniu. No i tak się zaczął stan wojenny dla mnie.
Koło godziny jedenastej, no, chcieliśmy obejrzeć jak zwykle w niedzielę, bo to była niedziela przecież, program dla dzieci. Nie, nie było nic. Chcieliśmy gdzieś zadzwonić, telefon nie działał i wtedy teściowa puściła radio i takie ostatnie dźwięki takiej jakiejś dobrej zresztą, solennej muzyki i takie było zdanie, że był to komunikat, ostatnie zdanie, komunikat Rady Ocalenia Narodowego. I łącznie rzecz biorąc, no nie miałem wątpliwości, że jest to jakiś zamach, zamach stanu. I wziąłem dosyć szybciutko plecaczek, bo taka była umowa, a właściwie taka była decyzja Solidarności Uniwersyteckiej, jakiegoś takiego większego zebrania, na którymśmy byli, i Maciej Jankowski dał taki, powiedział, że chciał poddać pod głosowanie taką uchwałę, że jeżeli będzie jakiś stan wyjątkowy, to spotykamy się na uniwersytecie. I to było kilka dni przed wprowadzeniem stanu wojennego, co świadczy o tym, że niektórzy troszkę coś tam przewidywali jednak. Był także kuzyn mojej żony, nazywa się Wojciech Ostrowski. Miał wtedy rozliczne kontakty różne i też się zorientował, że jest, że jest poszukiwany i zostaliśmy tam na noc. I pamiętam rano stamtąd było okno na, wychodzące na ulicę Oboźną. I gdzieś tak o szóstej rano bardzo grzecznie tam stała, stała kolejka ludzi do sklepu, bo wtedy, bo wtedy z zaopatrzeniem były różne kłopoty, a, na każ- a wielu ludzi na każdą na ka- wiadomość o jakichś wydarzeniach niezbyt spokojnych reagowało w ten sposób, że należy się ustawić pod sklepem i zrobić, zrobić codzienne, codzienne zakupy. I to tak wcześnie bardzo rano, jakiejś szóstej godzinie otwierali ten sklep i tam już stała grzecznie kolejka. I pewnie to było to, czego władze najbardziej chciały, żebyśmy się zajmowali tego typu działaniami.
Ja nagle trzynastego grudnia, już trzynastego chyba, usłyszałem jakieś takie brzęki metaliczne, które od dołu dochodzą. Oczywiście byłem przerażony, że to jakiś posterunek wojskowy, że coś się dzieje i zaraz no, no, przyjdą po mnie. No więc yy, te kilka nocy nocowałem u sąsiadów. No bo, ale nic się nie stało na szczęście. Potem się okazało, że w naszym bloku mieszkali jacyś ubecy, czy wojskowi, czy... I oni po prostu kradli benzynę w kanistrach <laughs> metalowych. I to był ten brzęk. Dochodził do nas. A, a odnośnie tego to yy, jak pojawiłem się chyba czy czternastego, czy piętnastego grudnia na Wydziale Fizyki. Nie wiem, czy kiedyś byliście, a nie, na Hożej pewnie nie byliście na Wydziale Fizyki, to jest stary nasz budynek. Wszyscy byli tak szczęśliwi, że mnie widzą, że to dla mnie jest jeden z najważniejszych dni w moim życiu. Znaczy nigdy takiej Takiej serdeczności nie. Oczywiście znałem, wszyscyśmy się jakoś szanowali, lubili, ale nie, nie, nie czułem tego. Okazało się, że jeden ze studentów miał listę osób, które miały być aresztowane, internowane i był nie tylko mój brat, ale ja byłem na tej liście. Więc w tym sensie wszyscy się ucieszyli, że mnie widzą. A tajemnica była taka, że ja, myśmy w marcu osiemdziesiąt jeden przeprowadzili się do innego mieszkania. I na ten adres stary przyszło wezwanie do mnie do wojska. Ponieważ tam to mieszkanie przejęli po nas nasi przyjaciele, oczywiście nikt o tym nie wiedział, to oni powiedzieli, że nie wiedzą, gdzie ja jestem. I, i ja na szczęście do tego wojska nie poszedłem. A sądzę teraz, jak czytałem wspomnienia z tych wojsk, to to było wyjątkowo okrutne, te wojsko, bo tam to, to było wojsko, ci oficerowie i kaprale robili co chcą. Tam.
W pewnym sensie doprowadziła, prawda, bo wprowadzenie stanu wojennego to była totalna konfrontacja, to było totalne zablokowanie społeczeństwa w jego aspiracjach i działaniach. Także no, to, czego się wszyscy baliśmy, to eskalacja, eskalacja tych rozmaitych działań, które, które Jaruzelski podjął, prawda, które uruchomił, no i które wszystkie polegało na, polegały na opresji, na, na, na rozmaitych działaniach represyjnych w stosunku do społeczeństwa. I z każdym dniem te działania się, można powiedzieć, nasilały i, i robiły się coraz, coraz, coraz rozmaitsze, prawda?
Ale jedno było pewne, znaczy ja miałam poczucie, że nic już nie będzie takie jak dawniej, to znaczy nagle miałam poczucie i to było moje, to pamiętam doskonale, że stałam przed pokoju i myślałam sobie, no tak, no to się skończyło, no to się skończyło, znaczy się. No bo myśmy jednak, taka wróciło takie poczucie, że to był jednak karnawał, że to jednak była tylko przerwa w tym P R L-u, że to, no, że to nie jest tak, że się już zmieniło wszystko, tylko żeśmy tak korzystali szybko, szybko, a to wróciło, no niestety to ten i no już będzie gorzej. No i to pamiętam właśnie to uczucie, że to, no to się skończyło, właśnie myślałam sobie.
Wydaje mi się, że, w, że dla mnie w sytuacji w polskim P R L-u funkcjonowanie niezależnych organizacji studenckich, czy niezależnych związków zawodowych, czy rodzących się ugrupowań, ugrupowań politycznych było czymś nienormalnym z punktu widzenia logiki tamtego ustroju, więc raczej spodziewałem się, że ten okres się jakoś zakończy, ale znaczy w momencie, kiedy spotkaliśmy się już tam w, w miejscu internowania, czyli w Białołęce z różnymi kolegami, to e, trudno powiedzieć, żeby nasze nastroje były jakieś wisielcze. Znaczy wisielcze nastroje mieli ci, którzy mieli poczucie, że być może wiozą ich za wschodnią granicę. No bo takie wyobrażenia też mieliśmy. Myśmy postrzegali ustrój komunistyczny jako rzecz nienormalną, która musi się kiedyś skończyć, ale przyznam, że ja należałem do tych, którzy podejrzewali, że to nie będzie za mojego życia. Nie spodziewałem się, że ja doczekam do końca ustroju komunistycznego.
Okazało się, że za drzwiami jest kilka osób. Ja tego już nie do końca nie pamiętam, ponieważ no, ze stresu po prostu prawdopodobnie. Nawet, nawet już ja zaraz potem tego nie pamiętałam, nie mogłam tego od, odtworzyć, bo jak człowiek powtarza pewne rzeczy tyle lat, to też już pewne rzeczy nie wie, czy pamięta je, czy je po prostu sobie potem przypomniał. Ale akurat tego to nie pamiętałam ani wtedy, ani, ani teraz. Wiem, że był tam na pewno dzielnicowy w mundurze takim normalnym, milicyjnym. Była kobieta w cywilu, która była prawdopodobnie, żeby no, móc na przykład zrewidować moją mamę, bo ponieważ przyszli po moją matkę wtedy. Był cywil, ubek i było chyba dwóch domowców w polowych mundurach. Ale tego już pewna nie jestem, czy jeden, czy dwóch, jak to wyglądało. No w każdym razie oni weszli bardzo tak energicznie, weszli do, do przedpokoju, no i zapytali mnie, czy Irena Zofia Romaszewska, a Irena jest, Irena jest formalnie rzecz biorąc w dowodzie moja matka, używane Zofia jest zawsze Romaszewska, ale ona Irena. Jak słyszeć Irena, to wiadomo, że to jest z materiałów ubeckich, bo nikt jej nigdy nie nazywał, nie nazywał Irena, tylko Zofia. No więc właśnie Irena Romaszewska, my nie, nie Agnieszka. Aha, no popatrzyli, powiedzieli, nie szkodzi, pani pójdzie z nami. No więc yy, tak, no ja powiedziałam, że ale tu jest, yy, po czym weszli, ktoś tam wszedł do środka, zaczął się rozglądać po mieszkaniu, zobaczył yy, Jarka leżącego w łóżku, no i powiedział, i ten pan, i dokumenty tego pana jeszcze poproszę. No więc ja pobiegłam po, gdzieś tam zaczęłam grzebać, szukać yy, dowodu osobistego Jarka, znalazłam, dałam, yy, oni, no i oni oświadczyli, że yy, no to ten pan też pójdzie z nami, powiedzieli. No i to, a ja wtedy nie zdając sobie właśnie sprawy z tego, że jest stan wojenny, bo człowiek jednak no właśnie nie ma jeszcze świadomości, co będzie dalej, no to postanowiłam, że co? On jest przecież chory, tu będziemy o swoje prawa się domagać, prawda? No i ja wobec tego usiadłam na fotelu, koło łóżko był fotel, usiadłam na fotelu, powiedziałam, że nie, to ja, on nigdzie nie idzie, on jest bardzo poważnie chory, a ja też nie idę, bo ja muszę z nim zostać.
No i w tym momencie okazało się, że się jednak myliłam w ocenie sytuacji, to znaczy zanim w ogóle zdążyłam cokolwiek mrugnąć trzy razy, to Jarek stał, już wyciągnęli, wyciągnęli go z tego łóżka w piżamie. Po prostu skuli mu ręce z tyłu, to w mgnieniu oka musiało być, po prostu. Ja też nawet prawie, że tego nie pamiętam. Musieli go wyci-, wyciągnęli go, dwóch tych zomowców, skuli go w, w piżamie, tak jak stał. A ja, ja zaczęłam krzyczeć, to tylko ten, zaczęłam krzyczeć ratunku, ratunku. No i jeden z tych, ten ubek chyba to był, ten cywil mnie chwycił, tak od tyłu mnie chwycił w pół i zatkał mi twarz, żebym nie krzyczała. No i potem już w tym momencie ja już zdawałam sobie, zdałam sobie sprawę z tego, że to żarty się skończyły i że to już jest inna epoka, się chyba zaczyna trochę, no bo takich rzeczy to jednak nie było.
Żeby zmienić przynajmniej ustrój czy, czy, czy tego, to to mowy nie było, bo, bo wiadomo, że Jaruzelski miał, jak się to mówi, swojego sponsora w Związku Radzieckim i na razie była nadzieja, że może jednak pomyśli trochę po polsku. Ma, ma, znając historię Jaruzelskiego, rodziny i tak dalej, to wydawało się, że jednak ma w swojej myśli, jak się to mówi, poczucie polskości i tego, ale był do końca, do, podkreślam, podkreślam, do końca był wierny Związkowi Radzieckiemu.
Nie, nie. Życie było bardzo trudne, chociaż poprzednio też nie było łatwe. Ale ponieważ przez cały rok osiemdziesiąty pierwszy władza chciała udowodnić, że to przez Związek Solidarność jest tak źle, to po prostu naprawdę nic nie było w sklepach. Więc wszystko było problemem. No, trzeba było stać w kolejkach i była coraz większa wściekłość. Chyba nawet już były wprowadzone kartki, więc w związku z tym to, co ja pamiętam jako już takie okropne upokorzenie, że które to były chyba lata wcześniejsze, to, to nie jest akurat związane tylko ze stanem wojennym, ale to, że ja tu usiłowałem tak się przymilić każdej ekspedientce, żebym dostał troszkę lepszy kawałek chleba niż mięsa, niż, niż coś innego, więc to tak jak teraz to, to wspominam jako koszmarne moje upokorzenie, że to nie, ja zwykle do każdej ekspedientki się uśmiecham, ale wtedy to miało, miało swój cel <laughs> po prostu i taki <laughs> beznadziejny, więc, więc to było upokarzające.
Telefony były wyłączone, nie była możliwa żadna komunikacja. Także strasznie się martwiliśmy o naszych bliskich. Ja się martwiłem o swoich kolegów i o swoich studentów, bo to było świeżo po zakończeniu strajku studenckiego w naszym instytucie. Nie wiedzieliśmy, co się z nimi dzieje, oni nie wiedzieli, co się z nami dzieje. W pewnym momencie
Na szczęście moja matka, kiedy przyszła do domu, ona mówi, że pamięta, że chyba odjeżdżały jakieś samochody, że jej się wydało, że spod domu odjeżdżały samochody kilka. I prawdopodobnie to było, to było właśnie nas zabierali wtedy. Ona wróciła parę minut po dwunastej po prostu. I zastała już pusty dom całkowicie i zobaczyła, że jest splądrowany, że nie ma Jarka, który był chory, nie ma mnie, nie ma, nie ma rzeczy, iluś jest jakieś takie powywalane kosza psa nie ma. No, widziała, że coś się stało. No i pierwsze, co pomyślała, też oczywiście nie pomyślała o tym, że jest stan wojenny, tylko myślała, jakiś nalot na N Z S zrobili z powodu, z powodu tego strajku może, może to chodzi o ten strajk. No i postanowiła czym prędzej zawiadomić Legion Solidarności, że coś się dzieje, że jakąś młodzież tak tutaj biorą. No i pobiegła, okazało się już, że już region jest zajęty przez, przez ten, przez ZOMO.
W następnych, w następnych dniach tutaj wolno nam było przebywać, tu wzięło, ZOMO stało na, przy bramce, no, przy bramie głównej, do godziny czwartej. Była ogłoszona oczywiście godzina policyjna. Natomiast może taka, taki drobiazg. Ja się udałem po trzech, czterech dniach do Huty War-, pod bramę Huty Warszawa. Dzisiaj ona się nazywa jak, już nie pamiętam, bo ona zmieniała nazwę, ale do Huty, do Huty Warszawa pojechałem. Nie byłem tam odosobniony, bo była grupka ludzi, która chciała się dowiedzieć, co się dzieje w hucie, czy huta strajkuje. Było właśnie świeżo chyba po pacyfikacji huty. I w... obok mnie rozmawiały dwie, dwie panie, dwie kobiety. Jedna z nich to była od Solidarności tutaj uniwersyteckiej z Wydziału Psychologii pani doktor Barbara Malak. A druga pani była dziennikarką z jakiejś zachodniej gazety, nie wiem z jakiej, i rozmawiały oczywiście po angielsku. No i ta dziennikarka się spytała pani, panią Barbarę, czy po nią przyszli w nocy i jak to, jak to było. No i ona tak Bardzo skąpo, bo nie wiedziała, odpowiadała, bo nie wiedziała, jak na to odpowiedzieć. To tak, że byli, no ale że ona akurat wysz, zdążyła wyjść, czy, czy pójść gdzie indziej, także, także ją jeszcze w tym momencie nie internowali. Internowali ją zresztą troszkę później, to jest inna, inna sprawa, ale pamiętam takie wrażenie tego, że no dwie kobiety mniej więcej w tym samym wieku, wykształcone, jedna jest tą dziennikarką z zachodu, a druga tu jest tą zwierzyną łowną i że to się właśnie tak działo. Praca na uniwersytecie zamarła, praktycznie rzecz biorąc, no bo przy, my jesteśmy biologami, więc jakieś sensowne doświadczenia czy coś tam nie bardzo można było w tym czasie robić i, i na pewno to było z bardzo, z bardzo dużą stratą. No i ogromne kłopoty były natury komunikacyjnej. Dzisiaj mamy, każdy z nas ma telefon w kieszeni. Wtedy nie było telefonów w kieszeni, ale wtedy w ogóle nie było telefonów. Zostały wyłączone, ja nie pamiętam na jak długi okres czasu. Więc jak chciałem się dowiedzieć, czy ktoś nie został internowany, czy, czy coś się nie dzieje z kimś, to musiałem jechać do domu i, i dowiedzieć się, co, co się z nim dzieje. Pierwsza rzecz, co, co tośmy wiedzieli jeszcze po doświadczeniach, doświadczeniach koru, pierwsza rzecz, którą zaczęto robić zupełnie spontanicznie, to jest lista osób zatrzymanych, dowiadywać się, co się z nimi dzieje, gdzie, gdzie oni są i tak dalej. I organizować jakąkolwiek, jakąkolwiek tutaj pomoc. Rektor Samsonowicz zajmował się tym non-stop. Do jego gabinetu była kolejka osób, które były rodzinami tych osób zatrzymanych i tak dalej. I starał się jakieś pisma wysyłać w tych, tej sprawie, czy w tych sprawach. I od samego początku no, w jakiś tam sposób organizowano po pierwsze informacje, po wtóre pomoc dla osób, dla osób, które były zatrzymane, internowane, aresztowane.
I, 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 i prześladowane, krótko mówiąc, w, w tym momencie. Natomiast perspektywa w ogóle była nieznana i, i dosyć ponura.
Liczyliśmy się z tym, że będą z, będą, będą z tym związane jakieś, jakieś koszty, ale wydaje mi się, że wówczas nie myślało się tak strategicznie, jak myśli się teraz. To znaczy raczej zamykaliśmy się w czasie obecnym, teraźniejszym. To znaczy ważne było to, co się działo dookoła w danym momencie, a nie, nie dążenie do jakichś celów, które sobie wyznaczaliśmy. Także no z tego punktu widzenia to była po prostu, życie było taką, można powiedzieć, fajną przygodą, chociaż czasem ciężką, ale właśnie przygodą, czymś, co nas spotykało i myśmy się starali w tym się znaleźć, a nie jakimś tak, taką przestrzenią dla realizacji swoich własnych celów, jakichś strategii życiowych. To raczej tak nie było. To było inne myślenie.
Zamknięty w izolacji przeważnie, a ci, co się ukrywali, no to trudno się było zorganizować. Zanim żeśmy się zorganizowali, to upłynął jakiś czas. No, można było to doprowadzić wcześniej, ale Jaruzelski zamroził na dziesięć lat jakąkolwiek działalność, także była działalność w konspiracji, która, no nie, nie, myśmy się orientowali, co jest i jak wygląda sytuacja i mieliśmy nadzieję, że się ciągle odbuduje w jakimś stopniu, ale trudno było działać na szerszą skalę, żeby to było widoczne.
No a ja z kolei nie miałam pojęcia, czy co się dzieje z moimi rodzicami. Nie miałam pojęcia. No też ja zostałam po prostu wsadzona na dołek, czyli na, na aresztu milicyjnego, milicyjnego w, w dzielnicy Ochota. Tak jak mówię, Jarek pojechał do Białołęki, a ja na ten, do tego aresztu. I chyba tego samego dnia, czy następnego byłam wezwana na przesłuchanie na górę, bo to w piwnicy był ten, ten, ta cela. I tam mnie, i w ten sposób dowiedziałam się, że mamę nie aresztowali, dlatego że oni mnie, on mnie zapytał, no że tam gdzie matka, bo ja mu nie, nie wiem, nie mam, nie wiem. Tak, ale dokąd poszła? No ja nie wiem, naprawdę nie wiem, no do znajomej, nie wiem jakich. No nie wiem. No i ten, no i on na to powiedział, ale my ją i tak złapiemy, powiedział. No i w tym momencie się zorientowałam, a, to wy ją złapiecie, czyli żeście jeszcze jej nie złapali, znaczy się.